Trochę przez przypadek wyłączyłem telefon. Chłopaki tu są, tu jest syf.
Pokaż mnie.
Pokazałem. To jest syf. Nic nie ma. Kompletnie. Nie chcę tam dalej wchodzić, bo nie wiem, czy nie ma os. Kurde, nie trzęść tym. Ja mam z lekka... Dobra, mogę się przyznać, że mam lęk wysokości. Z lekka. Nie mam takiego całkiem. Muszę sobie popatrzeć cały obiekt.
A tu kurwa schodzi.
Cały obiekt.
Pokaż kurwa bagienko.
Jakoś tam widać.
Patrz, taki zaokrąglony kutas.
Bagienko. <laughs> Ej, faktycznie ludzie, da się tak spojrzeć.
Takie dwa jaja tam i tu takie...
Ej, patrzcie, no. Dobra. Kto sądzi, że to wygląda jak kutas, pisze w komentarzu kutas i like daje. Dobra.
Majkowski jakieś gówno znalazł.
Bo on jest gówno.
Kurwa, uważaj, bo się... Nie jesteś.
Ej, masz na razie kubek, mogę kuja wyrzucić?
Kurwa, powiedz jeszcze, że dobry tata.
Ej,
Dobra, ludzie.
No teraz.
Widzimy się przy bramie, czyli tam w dupie gdzieś. I pauzę robię. Narka. Na razie. Ludzie, zgadnijcie, co znaleźliśmy. Naboje od czołgów.
ja to znalazłem, ja to
W wielkich skrzyniach naboje od czołgów.
Ej, dobra, ej,
Ja pieprzę, nie wierzę.
ja znalazłem śmieciu.
Kurde. Naboje...
Daj teraz zdjęcie.
Majkowski przeczytał naboje D44. Czekaj. Wezmę to sobie.
Majkowski, weź mi to pokaż tylko.
Ja pierdolę, z ładunkiem rozrywającym, idioto.
Co?
Z ładunkiem rozrywającym.
Nie bierz tego kurwa do ręki.
Czekaj, puszczaj to. Lekko, lekko, lekko. Już. Weź telefon.
Zrobiłeś tego zdjęcie?
Nie, nagrałem to.
Dobra.
Zamykaj to, kurwa. Dobra, zostaw to tak, kurwa.
To chuj.
Czekaj, bo to...
Chuj, zostaw coś, spierdalamy. Nie, bo to nie otworzy, dobra, chuj, zostaw to.
Profesjonalne zamykanie Maksia.
Ja pieprzę.
Ej, zostaw.
Pociski znaleźliśmy, ludzie, bomba na ryj! Dobra, ja kończę wtedy.
Ej, pokaż może im to, żeby nie dotykać tego radzieckiego.
Widzimy się później. Patrzcie.
Ej, tutaj chodź.
Kurwa, idioci wszystko zrywają.
No, patrzcie. Naboje broni z ładownikiem rozrywającym.
Do broni.
Euro, Unia to przywiozła, kurwa.
Ja pierdzielę.
Ej, dobra, chodźcie, spierdalamy, kurwa.
Pocisk odłamkowy z...
Dobra, ej, nie, naprawdę, chodźcie, spierdalamy stąd.